Witamy Państwa na stoisku McAlpine. W tym roku po długiej przerwie pokazujemy produkty odpływowo-przelewowe firmy McAlpine, która ma swoją siedzibę w Szkocji. Wystawiamy się na targach instalacje w roku 2024. Zapraszamy Państwa serdecznie. Jesteśmy niezmiernie zadowoleni, że tak dużą ilość naszych klientów, ludzi, z którymi współpracujemy, możemy gościć na obecnych targach. Zapraszamy Państwa serdecznie na nasze stoisko. Zapraszamy do spotkania się z naszymi produktami.
Firma McAlpine Szkocja to jest ponad stuletnia tradycja. W Polsce obecność blisko już 30 lat. No i tutaj mamy okazję, jak przy każdej edycji targów naszych w Poznaniu, zaprezentować szereg nowych rozwiązań i tych sprawdzonych przez klientów. Odwiedzają nas bardzo chętnie, czyli też mamy tą współpracę szeroko zawiązaną, ale jest to też okazja spotkać się, żeby zaprezentować wszelkie nowości, które mamy okazję tutaj pokazywać w Poznaniu, więc możemy tylko zapraszać do odwiedzenia i spotkać się na, mam nadzieję, wartościowych rozmowach.